Dzień dobry, Jan Piński. E, witam na moim kanale. Moim Państwa gościem jest Piotr Wroński, e, pułkownik e, wywiadu w stanie spoczynku. Panie pułkowniku, e, dziś e, nam się temat wiele razy zmieniał i stanęliśmy na tym, że pogadamy o tym, że ktoś się boi sygnalistów, więc kto się ich boi?
Dobrze, panie redaktorze, zaczniemy. Witam państwa serdecznie. Wiem, że niektórzy są strasznie niezadowoleni, że występuję u pana redaktora Pińskiego i tam mam do komentarzy i do komentatorów niektórych, którzy tam są. Nie śmieszycie mnie po prostu. Po co piszecie, że zobaczyłam tutaj pana pułkownika, niektórzy nawet mnie majorem nazywają, i już nie będę, i nie oglądam, ale piszę komentarz z zamkniętymi oczyma, tak? Proszę państwa, powiem państwu serdecznie, po swojemu. Jeżeli chcecie niższe szarże nudno flakowato-olejowate, to sobie je oglądajcie, a ode mnie się odpieprzcie. I jeżeli, proszę państwa, jestem naprawdę tak zarozumiały i mam takie ego, że mam to w dupie, co wy sobie o mnie pomyślicie. Ja rozdaję się, że sobie obrażacie, że się obrażacie, ale ja dzisiaj wymyśliłem nowe słowo, słowo, które nazywa się debileren, to jest połączenie debila i suwerena po prostu, bo żeście wybrali, co wyście wybrali dzisiaj. O tym jeszcze będzie i powiem wam, co wyście wybrali, jeżeli nie rozumiecie. Jeżeli się nie podoba, trudno, trudno. Panie Janku, przykro mi, nie będzie pan miał z mojego z wywiadów ze mną takiej publiczności, jak na przykład z niektórymi. Ludzie lubią, jak ludzie lubią flakowato, nudno, nudne, o których się od razu spać chce. A ja jestem żywym człowiekiem, mówię to, co chcę. I dlatego u pana jestem, bo mogę mówić to, co chcę i będę mówił to, co chcę. Jak się komuś nie podoba, no to tak jak śpiewa Zenek Kupatasa Słoneczko, tylko proszę posłuchać tego w wersji nieradiowej, poprawnej politycznie, w radiu i tak to nigdy nie poszło, tylko w tej prawdziwej, której ja puszczam w swoim radiu, to dopiero zobaczycie, co będzie i już. A gadki, odkrywanie, bo jakaś pani pisze, ja pogrzebałam trochę o panu, chyba sobie pani pogrzebała, nie wiem gdzie pogrzebała, bo nie wygrzebała pani w takim razie wszystkiego ta pani. Ale co ja będę wymagał od tych grzebaczy po prostu w internecie? Tak, to prawda. Byłem sobie, byłem.
Panie, panie pułkowniku, dobrze, ja, ja spróbuję, ja spróbuję być modera-, moderatorem.
Zaraz spokojnie, zaraz powiem. Byłem, nie, nie. Niech pan nie będzie moderatorem. Byłem z tym PiS-em. Rzeczywiście byłem. Bywałem w T V P Info u Rachonia, w Republice u Rachonia. Dzięki mnie jeden z czołowych dziennikarzy mainstreamu opuścił studio w programie Pospieszalskiego, bo mu się nie podobało to, co mówiłem. Co ciekawe, ten dziennikarz zawsze twierdził, że trzeba naprawdę wierzyć Służbie Bezpieczeństwa i, i w materiały Służby Bezpieczeństwa. Jak rąbnąłem materiałami Służby Bezpieczeństwa, to powiedział, że to prowokacja i że kłamię. I wtedy ośmieszałem ich wszystkich. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. A teraz jak się nie podoba, proszę Państwa, do widzenia. Naprawdę, mnie to nie interesuje. I teraz wróćmy do tego, co Pan powiedział.
No właśnie, no.
Otóż dzisiaj była ustawa o ochronie sygnalistów i pani minister, minister Pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk napisała tak. Ustawa o ochronie sygnalistów mogła ratować życie, mogła chronić przed wypadkami, przed przemocą seksualną w miejscu pracy, przed dyskryminacją, przed mobbingiem. Mogła, ale najpierw prawicowi senatorowie, a później posłowie K O, P L dwadzieścia pięćdziesiąt, P S L ją zwyczajnie popsuli. W czyim interesie, na czyje polecenie, za czyim przyzwoleniem wypatroszono rządowy projekt? Odpowiedzcie sobie sami. Ja z mównicy upomniałam się o tych, przeciwko którym zwrócili się dziś politycy. I upominać się nie przestanę. Brawo, pani minister. Wyjątkowo się z panią zgadzam. Mimo że pani jest z lewicy chyba, to się z panią absolutnie zgadzam. Tylko że, pani minister, to nic nie da. Dlaczego? Przecież im chodziło o to, by nikt świństw przeciwko ludziom robionym przez różne prywatne firmy nie wykrywał. Nie mogli powiedzieć oficjalnie tego wprost, więc użyli pretekstu typu mobbing, prześladowanie tam seksualne, jakieś inne cuda, bo to się da podciągnąć pod wszystko. Kasus Mraza, kasus Mraza, proszę państwa, bo to jest kasus Mraza, powoduje, że oni się przestraszyli, że w ich ciemnych interesach, w ich, nie, zaraz, w ich firmach pojawi się jakiś sygnalista.
Tylko jest jedna rzecz, mogę?
No dobrze, jaka jest rzecz w tej chwili, panie redaktorze?
Nie, bo ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć, że on nie miał komu raportować.
Ale ja o tym cały czas mówię, bo nawet niektórzy mówią, bo jakaś pani dziennikarka z mainstreamu zresztą, nie będę wymieniał jej nazwiska, bo jest bardzo inteligentna jak na dziennikarkę. Jak każda dziennikarka jest strasznie inteligentna, aż tak ocieka tą intelektualizmem ciągle, jak coś napisze, to jest tak inteligentne, że ja nie mogę nawet tego zrozumieć, co napisze. Powiedziała, no przecież to jest nie fair. Wczoraj napisała wyraźnie. On mógł przecież zgłosić to do ministra. Tak, mógł do kogo?
Tak, do Ziobry.
Do Ziobry, przeciwko Ziobry. Proszę Państwa, to jest swoista paranoja. I tutaj ta sprawa, ja, ja współczuję pani Agnieszce, pani minister, minister Agnieszce, minister Agnieszce Dziemianowicz-Bąk.
Ministrze. Mi... Ministrze.
No to pan współczuje panie ministrze, a ja pani minister. I taka jest między nami różnica.
Dobrze.
Minister Dziemianowicz-Bąk, ja współczuję w ogóle, bo ona staje w sytuacji rzeczywiście dość trudnej, bo podawała przykłady, ja słuchałem dokładnie, co oni mówią na tej, na tej, co ona mówiła na tej pustej sali, tak praktycznie pustej sali. Ja już wiem, dlaczego oni są, bo jak są posiedzenia, to sala jest pusta, bo oni idą do najwyższej izby, czyli na dach, ale o tym jeszcze powiemy. Czyli o tym powiemy. I, i mówiła rzeczywiście rzeczy, które są ważne. Każdą z tych rzeczy, każdy z tych przykładów da się podciągnąć właśnie pod te niby wyjątki. Oni się tego boją. Oni się tego boją po prostu dlatego, że pojawi się w ich firmie jakiś sygnalista, pójdzie do jakiej gdzieś tam i stracą te wszystkie swoje interesy. I o to w tym wszystkim chodzi.
O to w tym wszystkim chodzi, proszę Państwa, a debileren zagłosował. Na co zagłosował? To Wam zaraz powiem. Ale zacznę od tego dachu, bo nie wiem, czy wiecie, że dzisiaj poseł Matecki po, wskoczył sobie w nocy na dach. Najpierw marszałek Hołownia powiedział, że ktoś było strasznie źle, bo w nocy chodził jakiś poseł po tym, bo chodził ktoś po dachu. Okazało się, to, że to był poseł Matecki, którego Straż Marszałkowska zdjęła. To nie jest śmieszne zresztą, proszę Państwa, bo w ten sposób okazało się, że Sejm składa się z trzech izb. Niższej, wyższej i najwyższej. Tej na dachu, proszę Państwa. Jeszcze powinna być ta najniższa zupełnie w lochach, ale to już inna sprawa. No i I on potem się tłumaczył, że on chciał sobie zdjęcia zrobić, długo w nim mówił, co, że wschodu słońca. No zgadza się, o trzeciej piętnaście wschód słońca w Warszawie. Pomyliło mu się, bo w tym czasie jest wschód słońca w Moskwie, więc nie kłamał po prostu, zrobił, bo tam dwie godziny później, <laughs> więc jest akurat wschód słońca. Z Warszawy może widać, jak miał dobry aparat, no czemu nie, proszę Państwa. I to jest, ale na to głosowaliście, na to głosowaliście, proszę Państwa. Na to, nagłosowaliście jeszcze na coś. Teraz coś wam przeczytam, bo to ma dwie rzeczy. Otóż wczoraj to opublikowałem. Jest to zdjęcie menu z restauracji sejmowej. Mamy tam tak, ja niektóre tylko. Jajecznica z trzech jaj, cztery złote. Twarożek, sto dwadzieścia gram, trzy złote. Talerz śniadaniowy, dwieście dwadzieścia gram. Wędlina, ser żółty, pomidor, ogórki, sześć złotych. Parówki z wody, dwie sztuki, cztery złote. Dodatek do omleta i jajecznicy. Papryka, cebula, pieczarki, pomidor, szczypiorek, boczek, szynka, dżem, miód, nutella, złoty pięćdziesiąt, proszę Państwa, ale proszę zobaczyć, jak drogi jest chleb. Cztery kromki, pięć złotych. Śniadanie w formie bufetu z gwiazdką, dziesięć złotych. Gwiazdka oznacza dostępne w dzień przed posiedzeniem Sejmu, w dni posiedzeń Sejmu i Senatu oraz dzień po posiedzeniu Sejmu, proszę Państwa. dziesięć złotych za śniadanie. Pełne śniadanie, proszę Państwa. Jak widzicie. A wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Nie te ceny. Nie te ceny. Oczywiście wiadomo, że najbiedniejsi ludzie, najbardziej zapracowani w pustej sali, muszą dobrze zjeść. I tanio przede wszystkim. Ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, panie redaktorze, to jest wasze dziennikarskie środowisko, które również to dokładnie widzi i nikt, ani T V N, a tym bardziej Republiki, innych, nikt, nikt tego nigdy nie powiedział.
Nie jedzie, nie jedzie.
Nikt nigdy tego nie powiedział. Dopiero komuś się przypadkiem, kto tam był, prawdopodobnie z tych wycieczek zapraszanych przez Hołownię i przez różnych posłów, jakichś wycieczek. Dzisiaj na przykład pani Sójka zaprosiła jakąś wycieczkę, nie wiem, czy jakiś klub A A tam przyjdzie. Nie, nie, klub A A tam raczej nie przyjdzie. To jest właśnie to. Nikt nie odpowiedział, nikt się nagle nie interesuje, gdzie jest notes dealera narkotyków, aresztowanego zdaje się w dwa tysiące szesnastym roku, który obsługiwał dom sejmowy.
Prawda? Głównie, głównie hotel sejmowy obsługiwał i jakie miał tam nazwiska. Nikt o ta ten temat nie mówi. Nie, bo myśmy wybrali tych naszych wybrańców, którzy pracują za nasze pieniądze, udają, że pracują i jest pusty komentarz. I właśnie dlatego mówię, dlatego zrobiłem słowo debileren i dlatego z tyłu mam te osiemnaście gwiazdek, co oznacza brzydkie słowo jebać ich wszystkich. Dosłownie, bo to już nie chodzi tylko o PiS. W, jeśli chodzi o suwerenów, o tych sygnalistów, oni wszyscy byli zgodni. Wszyscy są zgodni. Także żal mi naszej pani minister, miłej, miłej kobiety, miłej kobiety, obrazi się w ogóle za słowo kobieta, ale trudno. Rzecz następna, proszę państwa, na której w ogóle nie widzicie, o której w ogóle nikt nie widzi. Awantura o związki partnerskie. Oj, panie redaktorze, tutaj będzie zaraz afera, ze mnie nie, nie, nic nie zostanie, a z pana do pana też będą mieli pretensje. Nie zrozumieliście, że do czego służą związki partnerskie. Nie zrozumieliście, że związki partnerskie najbardziej przeszkadzają komu? Nie klerowi. Nie tym o tych tak zwanych wartościach. Przynajmniej temu, tej części społeczeństwa. Nie heteroseksualistom, ponieważ związki partnerskie są bardzo korzystne dla heteroseksualistów. Ja sam znam parę, która będzie obchodzić dwudziestopięciolecie życia w związku, zgodnym związku partnerskim, nie chcieli wziąć ślubu, ale widzę, jakie kłopoty mają przy lekarzach, szpitalach, różnych rzeczach, mają dwoje dzieci, więc te związki partnerskie będą dla nich uratowaniem. Ale wiecie komu? Środowisku L G B T przede wszystkim. Bo takich par, jak ujawnionych, jak Krzysztof Śmiszek i jego partner, jest bardzo mało. Ja mogę tego lubić, nie lubić, potępiać, nie potępiać, ale oni są uczciwi. Ponieważ, proszę Państwa, ja nigdy zawsze, zawsze to mówiłem, że nigdy nie dzieliłem ludzi na, ze względu na płeć, kolor skóry, narodowość, wyznawaną religię, kto z kim śpi, w jakiej pozycji, gdzie, pod szafą, na szafie, czy pod łóżkiem, czy na łóżku.
Ujawni.
Dzieliły ludzi zupełnie inaczej. Dzielę ludzi na mądrych, głupich, na tych, którzy są dobrzy, którzy są źli, czyli mówiąc prosto na ludzi normalnych i tak zwanych tych, no niech będzie sukinsynów po prostu, tylko żeby było ładniej, żeby było ładniej, proszę Państwa. A tutaj nagle pojawia się ustawa, która całe, tą, całe te środowiska, które oficjalnie potępiają homoseksualizm, a są homoseksualistami, jak nikt nie widzi, środowiska dziewiętnastowiecznej hipokryzji niemieckiej i austriackiej, tak, bo taka hipokryzja jak teraz w Polsce w środowiskach szczególnie prawicowych panuje, jak to jest w hipokryzji, jaka była zaraz,
Dobrze, a to mogę, jak już pan mogę, ja panu teraz przerwę. Tak pan tak mówi, to niech mi pan powie, dlaczego służby tolerują, przecież mówiło się zawsze, że wywiad rządzi, dlaczego służby tolerują taką sytuację jak z Jarosławem Kaczyńskim, ale uwaga, przecież Kaczyński nie jest jedyny.
no, Dlaczego tolerują? Nie wiem, bo w tym momencie w Polsce jest to materiał, w Polsce jest to, proszę Państwa, materiał, yy, materiał kompromitujący. W niektórych krajach jest, bo materiał kompromitujący działa tylko wtedy, tylko wtedy, kiedy że jest środowisko, aby to rzeczywiście kogoś skompromitować. Nie da się skompromitować w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych czy we Francji, gdzie związki partnerskie istnieją, rzeczywiście. Nie da się skompromitować kogoś, że jest homoseksualistą. Natomiast w Polsce, gdzie cały czas duża część sceny politycznej mówi bardzo źle o ludziach mających inne preferencje seksualne, a sama po cichu w nocy, jak nikt nie widzi, bo robi to samo, robi to samo po prostu, ale na zewnątrz to jest Boże, Bóg, honor, ojczyzna, tak naprawdę to jest jeszcze gorzej niż, jeszcze gorzej niż to było, niż to było. No to jest to materiał kompromitujący, nie tylko dla naszych służb, dla każdej służby. I teraz ujawnienie tej całej, jak to się ładnie mówi, lawendowej mafii yy, i związki partnerskie nie pozwoli im również na to, żeby krzyczeć, również niektórym z nich, jacy my jesteśmy prześladowani. No nie jesteście. Macie związki partnerskie. Czego wy się boicie? Adopcji dzieci przez pary jednopłciowe? Gwarantuję wam, że jeżeli ta adopcja będzie, to będzie bardzo niewielka, a w dodatku generalnie przez pary homoseksualne żeńskie, czyli przez pary lesbijskie. Głównie, bo nie sądzę, żeby przez pary męskie. Proszę Państwa, w tym jest tyle hipokryzji i nareszcie ktoś z związkami partnerskimi chce tą hipokryzję, chce tą hipokryzję po prostu zmienić, żeby nie było hipokryzji, bo czego się wstydzić, że ktoś jest homoseksualistą? Jeżeli jest dobrym człowiekiem, jeżeli jest fajnym, ja sam znam paru homoseksualistów i parę lesbijek i w całkiem, i powiem szczerze, i poznałem je i na Zachodzie, i tu w Polsce, i to są bardzo fajni, uczciwi ludzie, ciężko pracujący, robiący coś, płacący podatki i co mnie to obchodzi? Ja jestem heteroseksualistą i wcale nie mam zamiaru się tego ani wstydzić i tak dalej. Nie zapominajcie, proszę Państwa, że istnienie ustawy o związkach partnerskich również zapobieże tej cholernej, tej cholernej propagandzie, która mnie też śmieszy. Propagandzie L G B T, propagandzie wszystkich. I dlatego te środowiska tego nie chcą, boją się. Boją się tego, bo będą nagle musieli się ujawnić, bo takich par, jak pan Biedroń i pan Śmiszek, to bardzo cenię. To właśnie to w nich to, że oni są uczciwi. Że oni są uczciwi i uważam, że jakikolwiek hejt na nich jest świństwem, bo są uczciwi. Bo kto jest lepszy? Czy ci ludzie, którzy się ujawnili, którzy są jawni, którzy żyją sobie razem w związku, którzy się kochają, żyją sobie, żyją się w związku, są razem, są razem po prostu, tak jak każdy zna, tak jak większość ludzi na świecie.
Czy ci, którzy jednocześnie mówią, że takich ludzi to trzeba w ogóle wykląć i tak dalej, wyleczyć, różne rzeczy, a jednocześnie chodzą do gejowskich klubów w nocy na szesnasto- i piętnastolatków. Proszę bardzo, kto tu jest uczciwszy w tym wszystkim? Bądźmy szczerzy, jeżeli walczymy z hipokryzją, to walczmy rzeczywiście z hipokryzją. Dlatego, proszę Państwa, ta ustawa, ja się dziwię w ogóle takiemu oporowi ludzi, w ogóle ludzi, zwykłych ludzi, bo mnie tu chodzi o zwykłych ludzi, o ten właśnie debileren, przepraszam za wyrażenie, się na mnie obrazicie. Zresztą jak ja bym startował na... A to jeszcze, to jeszcze za chwileczkę powiem. To w tym momencie, proszę Państwa, co, co jest uczciwsze? Bo ja wolę takiego człowieka. Proste. Nie ma żadnych, mnie nie przeszkadza, że ktoś idzie za rękę z mężczyzną, czy kobieta z kobietą, czy ktoś ma za rękę, co mnie to obchodzi, że się całują? Ja muszę? Nie, ja nie muszę.
Dobrze, mogę?
Dla mnie, dla mnie mężczyzna jest obrzydliwy w ogóle.
Mogę? A ko- dobrze, ale panie, panie pułkowniku, tylko bez nazwisk, proszę, bo nie chce mi się tego, bo chciałbym to umieścić.
No. No.
Ale przecież jest tęczowa mafia w służbach, lawendowa mafia.
<laughs> I to ogromna.
<laughs> No właśnie, no właśnie.
I co z tego? Ale czy ja mam po prostu...
Ona, ale ona pana nie lubi.
Ona mnie bardzo nie...
Mało tego, ona mnie też nie lubi.
A dzisiaj to po, dzisiaj, dzisiaj, po dzisiejszym dniu mnie znienawidzi.
No.
A wie pan dlaczego?
No.
Dlatego, że mówię wprost, że ta ustawa zmusi również ich do ujawnienia. I nie będą mogli tworzyć mafii tęczowej.
Ale no właśnie.
I na tym polega, dlatego jestem za tą ustawą.
Ale mówię, ale, ale mówimy, ale mówimy o ludziach, którzy. To nawet nie chodzi o to, że oni są homo, przecież to nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że jest jakiś klucz doboru ludzi, którzy no, działają tak, jak działają i to, no, to niekoniecznie jest dobre dla Polski. Jeżeli powiem o panach, którzy w latach dziewięćdziesiątych, kiedy byli w tak zwanym lesie, czyli lasem nazywamy miejsce, w którym się szkolą kadry wywiadu.
Mhm.
No właśnie. I to niech mi pan powie, dlaczego, dlaczego, no,
Po pierwsze, jedna różnica. To, że ja wiem, to nie oznacza, że mam dowody. Nie byłem tego nigdy świadkiem. Zdaję sobie sprawę, że coś jest na rzeczy. Nigdy nie byłem, proszę wybaczyć, muszę sobie wziąć cały garnek wódki, bo przecież tam piszą, że ja ciągle chleję i pijany jestem, piszą na tym, zarówno u mnie w radiu, tak ludzie piszą na tym, więc proszę Państwa, ja biorę cały garnek wódki, uwaga. O, jak widzicie, taki duży, jak widzicie, proszę Państwa, taki duży kubek, cały jest, cały jest napełniony śliwowicą paschalną, bo przecież jeszcze mam flagę Izraela na profilu, więc nie dość, że to jeszcze mam śliwowicą paschalną, wasze zdrowie.
No widzicie, piję, taki mam spalony przełyk. Zresztą w ogóle, proszę Państwa, ja bez pół litra spirytusu rano to nie wstaję w ogóle. Bo jestem po prostu trzeźwy, a jak jestem trzeźwy, to jestem pijany, normalne, to straszne. Straszne jest ze mną, proszę Państwa. Zaszyli mnie kiedyś, ale znalazłem gdzieś i sobie wydłubałem. Całe plecy mam porysowane, jak szukałem. Tak to wygląda. Dobrze. Wracając do tego tematu, mnie najbardziej irytuje właśnie ten, ta sytuacja jaka jest. Ta sytuacja hipokryzji. To jest autentycznie dziewiętnasta sytuacja w Niemczech i w Austrii w dziewiętnastym wieku, na której bazował Freud, bo wszystkie te Freuda afazje i te wszystkie rzeczy, które wymyślił, były, bo on badał określone środowisko mieszczańskie niemieckie. To środowisko zrodziło potwory. Ono zrodziło Hitlera, ono zrodziło Himmlera, ono zrodziło Goebbelsa, Goetza, Kaltenbrunnera. To wszystko pochodziło z, te, z tego środowiska. U nas zaczyna, jest mniej więcej tak samo. Hipokryzja jak cholera. Załatwmy to w końcu. Tak jak powiedziałem, proszę Państwa, bo zaraz pomyślicie, Bóg wie co tutaj, bo każdy chwyci za, co, za jedną rzecz, ale y, określanie ludzi na tej podstawie w ogóle jest bez sensu. I taka sytuacja, jaka jest, podstawia, że tak, ja wezmę, będę tego, proszę Państwa, tutaj i będę tego tutaj promował, tamtego i tak dalej, to stwarza właśnie tą taką mafijność. Jeżeli to ujawnimy, jeżeli będą związki partnerskie, przestanie, przestanie to być materiałem kompromitującym, to wówczas nie będzie miało żadnego wpływu na to wszystko, bo dla mnie nie, nieważny jest mój pracownik, którego wysyłam na robotę, z kim on śpi, czy on jest homoseksualistą, czy lesbijką, czy on jest kobietą, czy mężczyzną, czy ma jedną z sześćdziesięciu siedmiu płci Facebooka, czyli tak jak ja.
Ale pan dobrze, ale nie, bo te, teraz pan tego, pan dobrze wie, że kiedy pan kończył, a pan kończył w dwa tysiące jedenastym, dobrze mówię?
Mhm. trzynastym prawie, no.
No to trzynastym. To pan dobrze wie, że w tamtym czasie akurat miało znaczenie, kto z kim śpi. I to jest, to była jedna z pierwszych rzeczy, którą się ustala.
Ale tylko dlatego, że tak było.
Ale,
Ja to mówiłem od początku.
a,
Ja to mówiłem od początku. To jest więcej, bo ja jeszcze, bo w dwa tysiące, nie będę wymieniał nazwiska. Ostatecznie razem z pewnym ministrem, nie chodzi oczywiście o tego ministra, czy poprzedniego, to nieważne, którego ministra, do M S Z-u przyszło idealnie to samo. I mieliśmy problem w jednym z krajów afrykańskich, bardzo ważny, gdzie rozmawiałem z tymi służbami, które wręcz prosiły, żeby tego człowieka zabrać, bo jak nie, to oni go wsadzą za pedofilię, bo on leci na chłopców, po prostu mały. I został zabrany stamtąd. Nic mu się nie mogło stać, no bo właśnie tutaj nie, nie można i tak dalej, i tak dalej. Ale to powoduje, ale za to taka sytuacja daje właśnie tego typu korzyści, bo gdy wszystko byłoby jawne, byłyby związki partnerskie, nikt by się nie bał ujawnić i tak dalej, to jak można narzekać, że się jest prześladowany?
ale nie, to się, ja się, ale ja się z panem nie zgadzam. To, to, to nie mieszajmy do tego pedofilii, bo to jest tak, że to, że ktoś nie lubi w Polsce ludzi, którzy są homoseksualni, nie oznacza, że wyraża zgodę na to, że była pedofilia gdzieś.
Ale nie, ja o tym nie mówię. Nie, ja powiedziałem, że wtedy była sprawa z niego, bo według tego w tam kraju to w Polsce nie było przestępstwa, tam w tym kraju to szesnasto-siedemnastoletni chłopcy byli też do tego wzięci. Tam chodziło zresztą o co innego. Jak zacznę mówić szczegóły, no to niestety będziecie wiedzieli, o kogo chodzi, a ja nie chcę, żebyście wiedzieli, o kogo chodzi. I niech tam ktoś pisze. Nie, nie chcę, bo to nie o to chodzi, tu chodzi o system. Wszyscy myślą, łapią się na nazwiskach i co z tego wynika, że od czasu do czasu coś wiemy. Jeżeli chodzi o pedofilię, to ja powiem wprost, to jest idealnie taka sama ciszy, cicha zmowa, mimo tego, co zrobił Sekielski, ja uważam, że wbrew wszystkim ten film ba bardzo zły i ten drugi, który jest również bardzo zły, bo on kanalizuje problem, który nie tylko dotyczy. Mogę Państwu powiedzieć, że F B I prowadzące międzynarodowe śledztwo przeciwko, przeciwko siatkom pedofilskim w roku dwa tysiące trzecim przez nas w Londynie wymusiło nagle na polskim rządzie, wymusiło, aby pozbyć się jednego z może nie pierwszorzędowych polityków, ale kogoś ważnego przy politykach, który uciekł na Litwie i tam został aresztowany, ponieważ uczestniczył w tej siatce, ale oficjalnie nie można było nic powiedzieć. Nie można było nic powiedzieć. I teraz wróćmy do tego wszystkiego. Pan mówi o lawendowej mafii, która jest nie tylko w kościele, jak niektórzy piszą, ale również w służbach i nie tylko w służbach.
No, bo jest.
Ja oczywiście nikogo nie chcę na ten temat, pierwszy raz na ten temat mówię, bo nikogo za rękę nie złapałem i nie mam zamiaru nikogo za rękę.
Ale nie, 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 to już muszę pana zaprotestować, bo jak żeśmy rozmawiali ostatnio, to po naszej rozmowie pan miał nieprzyjemności, ja miałem nieprzyjemności, ponieważ oni uznali, że my ich dotykamy.
A, my ich dotykamy. No dobrze, nie, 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 ja się brzydzę. Jak ja widzę siebie w lustrze, to się brzydzę w ogóle. Ja nienawidzę mężczyzn. Jakby to była kobitka, to ja mogę tak, prawda, popatrzeć. Chociaż już nie wiem dlaczego, bo jestem w tym wieku, że y, oglądam się za kobietami, ale nie pamiętam dlaczego po prostu. Więc, y, panie redaktorze, no tak to wygląda. Dlatego mówię, że, dlatego mówię, że jak będziecie chcieli głosować, to pomyślcie, na kogo wy głosujecie, bo cały czas głosujecie za hipokryzją. I to ganianie po dachu jakiegoś posła, te różne rzeczy, to co wam przeczytałem z Sejmu, to hipokryzja jest was wzmacniana. Ci ludzie potrafią sobie kupić śniadanie za dziesięć złotych. To jest za dziesięć złotych i to dobre śniadanie, czy zjeść jajecznicę z trzech jajek za cztery złote. Proszę zobaczyć, na to właśnie płacicie. Poza tym niestety, proszę Państwa, ludzie w Polsce są tacy, tak jak i większość z Państwa, bo traktuję państwo jak społeczeństwo, to yy, gdybym ja kandydował na prezydenta, to myślicie, że ja bym was chwalił, jakim wspaniałym narodem? Nie, bym wam nawymyślał od kretynów, od debili głosujących na, cały czas na karuzelę, bo moim głównym zadaniem byłoby wybębnienie tej cholernej karuzeli, do, czyli osiemnaście gwiazdek do Bałtyku. I byście usłyszeli ode mnie, jakie głupki jesteście, że to utrzymujecie. Po prostu wierzycie w to, jak stanie przed wami Polska najlepsza, Polska najwspanialsza i tak dalej, i tak dalej. Nie.
Ja mam tak cholerne długi, że z przyjemnością bym został prezydentem, dlatego że pensja prezydenta pomogłaby mi je spłacić i robiłbym wszystko, żeby wam było dobrze, żebyście mnie zwalili. I teraz co? Czy ja mówiąc to jestem uczciwy, czy muszę mówić, jestem tak ogromnym patriotą, że chcę uratować Polskę od czego czego? Teraz zobaczcie. Ja powiedziałem, dlaczego poparłem Donalda Tuska. Nie dlatego, że kocham P O, a wręcz odwrotnie. Ja uważam rządy P O ośmioletnie za jedne z najgłupszych rządów, jakie były. Gorszy był tylko PiS od nich. Ale tylko dlatego, że wiedziałem, że Tusk ratuje nas przed katastrofą narodową. Przed katastrofą wpakowaniem nas w wojnę. Tusk i jego, Tusk i jego wąska grupa ludzi, która już jest coraz bardziej sama. Tak na dobrą sprawę. I co się wczoraj stało? Ale czy ktoś zauważy, że to jest dowód na moje stwierdzenia? Nie, bo zaraz zaczniecie głupoty pisać, bo usłyszycie Tusk i ci, którzy nie lubią Tuska, ach, bo oni wchodzą w tyłek Tuskowi. Nie, akurat nie, bo ja, bo mnie to środowisko nienawidzi jeszcze bardziej niż środowisko pisowskie, więc nie muszę chodzić w tyłek. Ale co to, co wczoraj było? Wczoraj się okazało, jak, że nagle Amerykanie, i to wam przypomnę, Amerykanie powiedzieli, że pójdą patrioty spod Rzeszowa, pójdą patrioty na Ukrainę i co? Polacy zaprotestowali, Amerykanie się szybciutko wycofali. To nie było możliwe zapisu. Ja przypomnę, że piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na uroczystościach z okazji Święta Wojska prezydent Andrzej Duda powiedział publicznie, że broń, że rozbroiliśmy nasze pierwszorzędowe jednostki i broń wysłaliśmy na Ukrainę. To było możliwe zapisu? Nie było możliwe. Tak samo nie było możliwe również to, żeby y, oni się szkolili u nas, ale żeby nasze jednostki tam nie jeździły ich szkolić, bo może być taki pretekst, że, się, że Rosjanie mogą to wykorzystać. I co? Nikt w to nie wierzy, proszę Państwa. Nadal dla niektórych Tusk to licho wie co i tak dalej. Tusk to jakby niemiecki agent. Dla mnie nie interesuje motywacja. Mnie w ogóle nie interesuje jego motywacja. Mnie interesuje ten fakt i fakty, a to jest fakt, proszę Państwa. Ale wy takich ludzi nigdy nie wybierzecie, bo wy potrzebujecie kogoś, kto będzie was głaskał po głowie, mówił wam po prostu, głaskał was po głowie i mówił wam, jakim jesteście wspaniałym narodem, a ja powiem, że głupim jesteście narodem, bo przez trzydzieści pięć lat wybieracie tych, którzy jedzą sobie jajecznicę z trzech jaj za cztery złote. Proszę bardzo, i płacicie na to. I już. I tyle Państwu tylko powiem. Po tej audycji będzie tutaj kupa hejtu. Obrazicie się, a obrażajcie się. Nie oglądajcie.
Ale dobrze, ale panie pułkowniku, ja mam jedną prośbę, bo to jest zwykle moja tego.
Jak ja śmiem obrażać naród? Och Boże.
Rozmawialiśmy ponad pół godziny, to niech pan powie, jak, jak ja mam zatytułować tę rozmowę?
Mhm. Nie wiem. Wroński na prezydenta. O! <laughs> Proszę Państwa, na pewno nie będzie, na pewno nie byłoby lepiej, ale na pewno byłoby weselej.
Ale
Wybębnilibyśmy to towarzycho całe z miasta, z dachów i nie z dachów. Ja co prawda potrzebowałem później dwa miliony ludzi z łomami, którzy by koczowali pod Sejm, a Sejm uchwali zdjęcie immunitetów, odcięcie partii politycznych od żłobu, czyli zakaz finansowania partii politycznych przez przez budżet państwa, zniesienie immunitetu, wprowadzenie referendów i dopiero zmiany, o, zmiany ustawy wyborczej, systemu głosowania, ale nie chodzi o jednomandatowe, bo najpierw trzeba by zmienić ten system. I to by byłoby ważne wtedy. Wtedy. Jak pan ma zatytułować? Nie wiem. Ja po prostu, jak pan... <laughs> Najwyższa Izba Parlamentu na dachu. Po prostu.
Szanowni Państwo, historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Dwa moje teksty, szanowni Państwo. Jak będę pracował nad tym, żeby jeszcze namówić pana pułkownika, żeby jeszcze zaczął do nas pisać, ale póki co bez niego. Historia na weekend. Tu są dwa teksty. Pierwszy jest o uchodźcach masowego rażenia, o tym, że uchodźcy byli już bronią w dwudziestym wieku, w dwudziestym wieku. Drugi tekst jest o tym, że o kłamstwie inflacyjnym, o tym, że już w czasach piastowskich okradano ludzi przy pomocy inflacji. W dobrych kioskach, w dobrych empikach, a ja Państwu i gościowi mówię,
A, a ja jeszcze proszę, chcę powiedzieć, żebyście poszli państwo na nudno flakowato-olejowego i olej, flaki z olejem nudnego jakiegoś flakowatego rozmówcę i wtedy będziecie udawać intelektualistów, szanowni państwo. Bo ja mówię do normalnych, zwykłych ludzi, bo ze zwykłymi, normalnymi ludźmi rozmawiam nie z degenerałami, tylko rozmawiam, tylko rozmawiam z, ze zwykłymi krawężnikami, którzy mi mówią, że im każą kamizelki kuloodporne dawać, ale tego żaden minister nie posłucha.
Państwo szanowni, do widzenia, do zobaczenia.
Okej.